Dzień dobry Państwu, wracamy do tematu pomp ciepła i do, w zasadzie chyba już można mówić, do afery, z którą mamy do czynienia na styku wydawania ogromnych pieniędzy na dofinansowania do pomp ciepła, jakości tych pomp ciepła i wojny lobbingowej, która toczy się pomiędzy zachodnimi producentami pomp ciepła, azjatyckimi producentami pomp ciepła i polskimi producentami pomp ciepła, którzy przez poprzedni rząd byli dyskryminowani. Ten rząd miał to zmienić i okazuje się, że albo nie chce, albo nie potrafi. Bowiem w kwietniu została podjęta kluczowa decyzja o zmianie regulaminu dofinansowania do systemu, do programu Czyste Powietrze. Ta decyzja wskazywała, że producenci pomp ciepła, które są dofinansowywane z pieniędzy podatnika gigantycznymi pieniędzmi, w przypadku jednego dofinansowania to może być nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych, mają do 13 czerwca przedstawić dokumentację, certyfikaty z laboratoriów o tym, jaka jest wydajność tych urządzeń. Od specjalistów wiemy, że wydajność tych urządzeń może się różnić nawet ponad dwukrotnie. To znaczy na ogrzanie domu o to samo ciepło jedna pompa ciepła może zużywać ponad dwukrotnie więcej prądu niż inna, zależnie od tego, przez jakiego producenta jest dostarczona i jakie spełnia wymogi. Co ciekawe, przez cały okres rządu PiS-u producenci nie byli zobowiązani dostarczać wiarygodnej, sprawdzonej informacji o wydajności tych urządzeń, a podległe rządowi instytucje rozdawały pieniądze na prawo i lewo, w ten sposób doprowadzając do dyskryminacji lepszej jakości produktów z Polski na rzecz tańszych, ale gorszej jakości, mniej wydajnych produktów z Chin. To nie tylko strata, zresztą nie tylko z Chin, z różnych państw. To nie tylko strata dla konsumentów, którzy zostali w ten sposób nabici w butelkę, robiąc rzekome oszczędności, to także strata dla nas wszystkich, ponieważ to prowadzi do większego obciążenia całego systemu elektroenergetycznego. I to podkreślam, nie są to różnice rzędu 5 czy 15%, to mogą być różnice nawet kilkuset procent, jeżeli chodzi o zużycie prądu i o współczynnik wydajności energetycznej takiej pompy ciepła, w skrócie COP. 13 czerwca to się miało skończyć i w magiczny sposób okazuje się, że w tych dniach, w dniach już majowych, w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, który jest operatorem wydającym pieniądze na te dofinansowania, zmienia się regulamin i termin dostarczenia tych certyfikatów z laboratoriów, które pokażą, jaka jest prawdziwa wydajność której pompy ciepła, zostaje odsunięty aż do końca tego roku. Co oznacza, że jeszcze przez pół roku mamy wydawać pieniądze w ciemno, a polscy konsumenci mają nie wiedzieć, jaka jest wydajność którego urządzenia. Co jest najbardziej zdumiewające, pani minister w zeszłym tygodniu udzieliła na jednej z platform społecznościowych komentarzy, że ona właściwie o tej decyzji nic nie wie i w poniedziałek będzie ją sprawdzać. Tak się składa, że poniedziałek był wczoraj, a dzisiaj jest wtorek. Dzisiaj pani minister znów udzieliła komentarza na swoich mediach społecznościowych, z którego nie wynika żadne odniesienie do zmiany tego regulaminu, tylko stwierdzenie, że będziemy uszczelniać listę urządzeń, które mogą dostać dofinansowania. Pani minister, co to znaczy będziemy uszczelniać? Czy producenci będą musieli dostarczyć certyfikaty z laboratoriów co do tego, jaka jest wydajność urządzeń, czy nie? Czy państwo polskie będzie finansować, uczestniczyć w finansowaniu urządzeń, które mają niską wydajność i w ukrywaniu właściwie tego, tak jak ukrywał to rząd PiS-u? Czy ten rząd będzie dalej ukrywał niskie parametry finansowanych urządzeń przed konsumentami, nabijając ich w butelkę i skazując później na wysokie rachunki za prąd, kiedy obiecywano im oszczędności, a w rzeczywistości wpędzani są w tarapaty finansowe, czy nie? Karty na stół. Oczekujemy jasnych odpowiedzi i zwracamy uwagę na to, że już poprzedni rząd próbował wprowadzać przepisy faworyzujące urządzenia z zagranicy. Myśmy w tej sprawie interweniowali. Między innymi we wrześniu zwróciliśmy uwagę na to, że minister Buda, tu na konferencji prasowej nasi politycy zwracali uwagę, że minister Buda proponował program dofinansowania, na który łapaliby się głównie producenci zagraniczni ze względu na bardzo wysoko ustanowione progi finansowe tych dofinansowań dla producentów pomp ciepła, które miały pójść. To się udało zatrzymać, a w tej chwili ta wojenka lobbingowa polega na tym, nie żeby producenci pomp ciepła musieli dostarczyć obiektywne, inżynieryjne certyfikaty co do faktycznej wydajności urządzenia, żeby te urządzenia ktoś przebadał i konsumentom powiedział, co one są warte, tylko żeby mogli operować takimi znakami produktowymi, które można za kilkadziesiąt tysięcy euro po prostu kupić. Na przykład w prywatnej firmie w Berlinie, która nada taki znak, że to jest dobre urządzenie, nasze niemieckie, warto je kupować. My się na takie podejście nie zgadzamy. My chcemy, żeby polski konsument miał jasną informację i żeby kupować, dofinansowywać wyłącznie produkty o wysokiej wydajności. Polscy producenci są w stanie konstruować urządzenia o wysokiej wydajności. Dlaczego mielibyśmy płacić za szmelc z zagranicy, nawet jeżeli przyjdzie do nas skupionym za wysoką cenę jakimś pseudocertyfikatem albo będzie miał jakieś znane logo na pudełku? Dość tego ściemniania. Oczekujemy konkretnych informacji, a jeżeli pani minister nie potrafi nadzorować prawidłowo Narodowego Funduszu i nie wie, co tam się dzieje, to może najwyższy czas, żeby to wszystko poustalać. Będziemy o te sprawy zadawać pytania i będziemy żądać korekty tej decyzji, tej zmiany regulaminu, która odbywa się na niekorzyść polskich konsumentów i na niekorzyść polskich producentów. Oddaję głos Marta Czech.
Szanowni Państwo, jeśli producent, często jest to wielka, znana korporacja z zagranicznym kapitałem, nie potrafi na czas dostarczyć takiego dokumentu, certyfikatu, który by potwierdzał tak zwaną efektywność energetyczną produkowanego urządzenia, to coś jest na rzeczy. I niestety urzędnicy z tego Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, który podlega Ministerstwu Klimatu i Środowiska, nie tylko nie reagują, ale doprowadzają do tego, by importerzy i Korporacje mogły dalej wciskać Polakom kosztowne urządzenia bez takich wymaganych certyfikatów i, co ważniejsze, bez jakichkolwiek gwarancji na przyszłość, jeśli chodzi o te certyfikaty. I tu należy postawić pytanie, komu służą urzędnicy Donalda Tuska w Ministerstwie Klimatu i Środowiska, komu służy pani minister Trzeciej Drogi, pani Hennig-Kloska, czy Polakom, polskim przedsiębiorcom i konsumentom, czy zagranicznym korporacjom, obcym siłom. Ja bym jeszcze tutaj uszczegółowiła i wymieniła z nazwiska pozostałe odpowiedzialne osoby za to, co się dzieje w tym ministerstwie, bo w Ministerstwie Klimatu i Środowiska za program tak zwany Czyste Powietrze odpowiada dokładnie pan Krzysztof Bolesta, a w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej tematem pomp ciepła zajmuje się wiceprezes Robert Gajda oraz dyrektor Emil Świerczyński. Drodzy Państwo, zwróćmy uwagę, że jeśli polskie firmy nie <clears throat> dokonują odpowiednich certyfikacji i spóźniają się z wszelkimi urzędowymi kwestiami, takie firmy ponoszą sankcje karne. Często są to dodatkowe opłaty, mandaty i tak dalej, a w przypadku zagranicznych korporacji mamy tutaj taką taryfę ulgową, na którą taryfę ani na takie fory w polskim ministerstwie nie mogą liczyć Polacy. Bardzo, bardzo to znamienne. I niestety takie działanie uderza nie tylko w mechanizm wolnej konkurencji, którego jesteśmy zwolennikami, ale również w polskich konsumentów, odbiorców prądu, elektryczności. I temat jest o wiele bardziej skomplikowany, bo zamontowanie do 2030 roku, co się prognozuje, pomp ciepła w liczbie 2,5 miliona, takie mamy oficjalne prognozy, będzie wymagało zwiększenia mocy w polskim systemie elektroenergetycznym, na co nie mamy w tym momencie możliwości, bo wiemy, nie tylko PiS, ale i obecna władza i pod auspicjami też unijnymi niszczy polską energetykę. Budowa choćby elektrowni jądrowej jest wciąż odwlekana, a zwiększenie mocy w polskim systemie elektroenergetycznym, biorąc pod uwagę plany montażu tych pomp ciepła, ma być znaczne, bo w przypadku pomp niecertyfikowanych ma być to zwiększenie aż o prawie 14 gigawatów, a w przypadku pomp certyfikowanych między 9 a 10 gigawatów, więc same dopłaty i certyfikacja tego problemu nie rozwiążą, ale również odpowiednia dbałość ministerstwa o bezpieczeństwo energetyczne kraju i o to, by dywersyfikować nasze dostawy energii, między innymi doprowadzając do skutecznej budowy w końcu elektrowni jądrowej w Polsce. I drodzy Państwo, widać, że te działania urzędników nie służą Polakom, nie służą one również środowisku, bo tyle się wokół dzieje i słyszę ostatnio o pożarach składowisk, często nielegalnych składowisk czy złomowisk Wysypisk śmieci, czy właśnie składowisk nielegalnie przywożonych opon, choćby z Niemiec, czy zużytej tapicerki. Przypomnijmy, trwa właśnie gaszenie wielkiego pożaru na Dolnym Śląsku, to jest miejscowość Łąki koło Milicza. Jeszcze nie tak dawno taki pożar nielegalnego składowiska opon przywożonych z Niemiec był również na Dolnym Śląsku, na granicy Parku Krajobrazowego Chełmy, gmina Złotoryja. To są moje rodzinne strony. Często jako powód podaje się samozapłon albo nieznane przyczyny takiego pożaru, ale drodzy Państwo, nie oszukujmy się, jest to najtańszy sposób utylizacji takich materiałów. Powiem, jak to wyglądało w moich stronach bardzo, bardzo króciutko. Tak naprawdę sztab i zastępy, kilkanaście zastępów Straży Pożarnej, która gasi ten naprawdę tlący się czarny, żrący dym z nielegalnego składowiska zużytych opon. Samoloty gaśnicze, a tiry przyjeżdżające z zagranicy niemieckiej na to składowisko, przywożące tony zużytych niemieckich ton, jak przyjeżdżały, tak przyjeżdżają i jeszcze dokładają do tego ognia. Jedni gaszą, ci dokładają. Drodzy Państwo, interwencje samorządowe i wszelkie inne okazały się, <laughs> że nie mają żadnego znaczenia, bo nikt nic nie wie i nikt nic z tym nie można zrobić. Wszyscy nagle czują się bezradni. Więc drodzy Państwo, jeśli się łudziliście, że Ministerstwo Klimatu i Środowiska ma za zadanie dbać o przyrodę, o środowisko, o piękno naszej polskiej natury, to chyba czas wyprowadzić się z tego błędu. Drodzy Państwo, wydaje się, że samo ministerstwo jest fasadą do tego, by prowadzić jakieś dziwne, szemrane, niewyjaśnione interesy, wobec których urzędnicy rozkładają ręce i czują się bezradni. Natomiast naszym zadaniem, zadaniem Konfederacji, co postulujemy od samego początku, jest dbałość nie tylko o polską przyrodę, ale przede wszystkim o interes wszystkich Polaków, konsumentów, polską ziemię.